Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś cię obserwuje, gdy byłeś sam? Miałeś to dziwne wrażenie, że jakaś kluczowa decyzja została podjęta za ciebie? Albo moment, w którym cudem uniknąłeś wypadku o włos? To nie był przypadek. I dziś ujawnię ci imię duchowej siły, która prowadzi cię od dnia, w którym przyszedłeś na świat. Wielu ludzi słyszało o aniele stróżu, ale niewielu wie, że za tym pojęciem znanym z dzieciństwa kryje się wiedza znacznie głębsza. Wiedza, która przetrwała wieki i mówi: nie jesteś tu przez przypadek i nie idziesz tą drogą sam. W tym filmie chcę ci pokazać nowy sposób patrzenia na twojego anioła stróża. Wyjdziemy poza symboliczne obrazy i wkroczymy w starożytną tradycję duchową, która rozpoznaje 72 duchowe siły, każda z nich powiązana z okresem w roku i konkretnymi osobami. Jeśli nigdy o tym nie słyszałeś, przygotuj się. Może dzisiaj jest ten dzień, w którym poznasz imię swojego anioła. Albo dzień, w którym zrozumiesz, dlaczego pewne rzeczy w twoim życiu zawsze układały się właśnie tak, czym tak naprawdę jest twój anioł stróż? Przez długi czas większość z nas słyszała, że każdy ma swojego anioła stróża. Cichą, dyskretną obecność, która towarzyszy nam od narodzin. Ale co to tak naprawdę znaczy? Ten obraz eterycznej istoty unoszącej się nad nami i chroniącej przed złem jest piękny, ale być może niepełny. Czy naprawdę chodzi tylko o niebiańskiego ochroniarza? A może kryje się za tym coś znacznie głębszego? W najstarszych tradycjach duchowych, szczególnie w naukach opartych na hebrajskiej kabały, pojęcie anioła stróża nabiera znacznie bardziej konkretnych kształtów. Nie mówimy o uniwersalnym bycie, tym samym dla wszystkich, wręcz przeciwnie. Mówimy o unikalnej duchowej sile, przypisanej każdemu człowiekowi na podstawie daty jego urodzenia. Podczas oglądania tego filmu przypomnij sobie trzy momenty w swoim życiu, kiedy poczułeś niewytłumaczalną, ochronną obecność. Wrócimy do tego za chwilę. Ta siła ma imię, ma misję i ma konkretne cechy, które można i warto poznać, by żyć bardziej w zgodzie ze sobą. Kiedy po raz pierwszy zetknąłem się z tą wiedzą, byłem zaskoczony. To nie była kolejna ezoteryczna teoria. To był szczegółowy system, zakorzeniony w bardzo dawnych czasach, oferujący praktyczne wyjaśnienia zachowań, talentów, wyzwań, a nawet schematów myślowych. Wtedy zrozumiałem, być może nasz anioł nie jest tylko biernym opiekunem, lecz aktywnym duchowym partnerem, czekającym na moment, w którym zostanie rozpoznany. I to prowadzi nas do kluczowego pytania. Skoro każdy z nas ma anioła z imieniem i celem, jak możemy go odnaleźć? W ciągu najbliższych minut pokażę Ci trzy znaki z codziennego życia, które mogą być próbą Twojego anioła, by się z Tobą skontaktować. Oglądaj dalej. Odkrycie swojego osobistego anioła. Większość ludzi nigdy nie poznała imienia swojego anioła stróża. I nie bez powodu. Przez wieki myśl o osobistym aniele była utrzymywana na poziomie symbolicznym, czymś pięknym w Co można wierzyć, ale bez praktycznych instrukcji. Jednak istnieje tradycja, która idzie znacznie dalej. Tradycja, która głosi: każdy człowiek rodzi się pod wpływem konkretnego anioła. Ten anioł nie pojawia się przypadkowo. Jest związany z datą twoich narodzin i reprezentuje duchowe cechy, które już w sobie masz, albo które musisz rozwinąć w trakcie życia. Nie chodzi o sztywny los, ale raczej o wewnętrzną mapę. Do tej pory dowiedzieliśmy się, że aniołowie stróżowie to nie tylko symboliczne postacie, ale duchowe siły z imieniem i konkretnym celem. Dowiedzieliśmy się również, że każdy z nas ma osobistego anioła związanego z datą urodzenia. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że coś lub ktoś prowadził cię w ważnym momencie, podziel się tym w komentarzach. Twoje doświadczenie może zainspirować innych. Wyobraź sobie, że istnieje duchowa inteligencja, która precyzyjnie odzwierciedla twoją osobowość, talenty, wyzwania i nawet życiowe cykle. Brzmi śmiało, ale to właśnie sedno wiedzy o 72 aniołach. Każdy z nich reprezentuje aspekt boskiej świadomości i związany jest z konkretnymi dniami kalendarza. Co ciekawe, mają imiona. Starożytne, pełne znaczenia i każde z tych imion działa jak klucz. Sposób na połączenie się z zapomnianymi, może uśpionymi cechami w tobie. A propos, czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pewne wzorce powtarzają się w twoim życiu? Dlaczego niektóre obszary przebiegają gładko, a inne zawsze się zacinają? Czasem odpowiedź tkwi właśnie w tym, czego jeszcze nie rozpoznaliśmy w sobie. Pochodzenie wiedzy o 72 aniołach. Zanim przejdziemy dalej, zrozummy, skąd pochodzi ta głęboka i transformująca wiedza. Tradycja 72 aniołów ma swoje korzenie w hebrajskiej kabały, mistycznym systemie, który stara się zrozumieć boskie tajemnice i relacje między człowiekiem a sakrum. Ta wiedza ma ponad 2000 lat i jest zawarta w tekstach takich jak Sefer Jecira, Księga Stworzenia, i Zohar, Księga Blasku. Zatrzymaj na chwilę ten film i zastanów się, jakie wzorce powtarzają się w twoim życiu? Jakie talenty przychodzą ci naturalnie? A może są wyzwania, które ciągle się pojawiają? Zapisz te refleksje. Mogą być tropami do twojego anioła. Według tych tradycji 72 aniołów pochodzi z jednego wersetu z Księgi Wyjścia, który po zakodowaniu metodami kabały ujawnia 72 boskie imiona, każde reprezentujące jakość lub aspekt uniwersalnej świadomości. W średniowieczu wielu uczonych zachowało i rozwinęło tę wiedzę. Postaci takie jak Abraham Abulafia, Mojżesz Cordovero i Izaak Luria stworzyły złożone systemy zrozumienia, jak siły anielskie oddziałują na ludzkie doświadczenie. Co fascynujące, przez wieki ta wiedza przekraczała granice religii i kultur. Studiowali ją nie tylko kabaliści, ale także chrześcijańscy alchemicy, islamscy mistycy i współcześni badacze duchowości.
Za chwilę pokażę Ci przykłady, jak czterej konkretni aniołowie objawiają się w codziennym życiu. Być może jeden z nich jest Twoim aniołem. Przykłady aniołów i ich objawienia, by to wszystko stało się bardziej konkretne. Poznajmy kilka przykładów aniołów i sposoby, w jakie mogą objawiać się w życiu osób urodzonych pod ich wpływem. Wehuja. 20-24 marca. Pierwszy z 72 aniołów. Władca woli i przywództwa. Osoby urodzone pod jego wpływem często mają pionierską energię, są naturalnymi innowatorami i posiadają niezwykłą siłę woli. Mogą jednak zmagać się z impulsywnością lub brakiem cierpliwości. Objawienie w codzienności. Czy miałeś kiedyś olśnienie, pomysł, który pojawił się znikąd? Albo poczułeś nagły impuls, by zacząć coś nowego, mimo że wszyscy wokół odradzali? To może być energia Wehujaha Sitael 5-9 kwietnia. Powiązany z ochroną przed przeciwnościami i przezwyciężaniem przeszkód. Osoby kierowane przez tego anioła wykazują niezwykłą odporność i zdolność przekształcania kryzysów w szanse. Objawienie w codzienności. Kiedyś znalazłeś siłę tam, gdzie jej nie było? Pokonałeś trudność, która wydawała się nie do przejścia? To mógł być Sitael działający po cichu. Do tej pory odkryliśmy, że aniołowie stróżowie to nie przypadkowy system, lecz starannie zorganizowana struktura z głębokimi historycznymi korzeniami. Każdy z 72 aniołów włada określonym okresem w kalendarzu i wpływa na konkretne cechy i talenty ludzi urodzonych w tych dniach. Hahaja, 22-26 czerwca. Anioł schronienia i duchowej ochrony. Powiązany z głęboką intuicją i zrozumieniem ukrytych znaczeń. Osoby pod jego wpływem mają często prorocze sny i silną wrażliwość na czytanie ludzi i sytuacji. Objawienie w codzienności. Miałeś sen, który przewidział wydarzenie? A może wewnętrzne nie, które później okazało się słuszne? To mógł być Hahaja próbujący się z tobą skontaktować. Nanael, 26-30 grudnia. Powiązany z wyższą wiedzą duchową i inspirowaną komunikacją. Osoby urodzone pod jego wpływem są naturalnymi nauczycielami, potrafią przekazywać złożoną wiedzę w prosty sposób. Objawienie w codzienności. Czy zdarzyło ci się powiedzieć coś mądrego, nie wiedząc skąd to przyszło? Albo wyjaśnić coś trudnego z niesamowitą klarownością? To może być energia Nanaela. Odkrycie imienia swojego anioła narodzin to nie tylko duchowa ciekawostka. To początek głębokiego procesu poznania samego siebie. I dobra wiadomość, to nie wymaga skomplikowanych rytuałów ani tajnych informacji.
W rzeczywistości ta podróż zaczyna się od czegoś bardzo prostego – twojej daty urodzenia. Ta wiedza zmienia życie. Jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje odnaleźć swoje duchowe połączenie, udostępnij ten film teraz. Jak odnaleźć swojego osobistego anioła? Każdy z 72 aniołów opiekuje się określonymi dniami w roku. To około pięciodniowe cykle, z których każdy wiąże się z duchową siłą działającą na ludzi urodzonych w tym okresie. Innymi słowy, twój anioł narodzin nie jest przypadkowy. Jest bezpośrednio związany z chwilą, w której pojawiłeś się na świecie. Co więcej, reprezentuje cechy, które najłatwiej ci rozwijać, a jednocześnie obszary życia, w których możesz napotkać wyzwania wymagające równowagi. Wielu pyta, a jeśli jestem bliźniakiem, czy mam tego samego anioła co mój brat, siostra? Tak, macie tego samego anioła opiekuńczego, ale sposób, w jaki się on przejawia, może być różny, zależnie od innych czynników związanych z narodzinami i dokonywanych wyborów. Na przykład osoba urodzona pod wpływem anioła komunikacji może mieć naturalny talent do nauczania czy inspirowania innych słowami, ale może również doświadczać trudności w byciu wysłuchanym, zwłaszcza gdy emocje biorą górę. Inny przykład. Ktoś urodzony pod wpływem anioła sprawiedliwości może mieć bardzo silne poczucie etyki, ale cierpieć, gdy świat wydaje się nie przestrzegać tych samych zasad. Właśnie w taki sposób działa anioł narodzin. Nie jako sędzia ani zbawiciel, ale jako lustro. Odbija zarówno nasze potencjały, jak i lekcje, które życie chce nam przekazać. Już za chwilę podzielę się prostą praktyką, którą możesz wykonać już dziś, w zaledwie 3 minuty, by wzmocnić połączenie ze swoim aniołem. Nie jest skomplikowana i może dać natychmiastowe rezultaty. Teraz być może zastanawiasz się, jak mogę odnaleźć swojego anioła? W mojej książce znajdziesz pełną tabelę z datami przypisanymi do każdego anioła. Ale jeśli chcesz szukać samodzielnie, ta informacja jest dostępna w wielu poważnych opracowaniach na temat 72 aniołów. Najważniejsze jednak nie jest samo imię. Kluczowe jest zrozumienie, co ono oznacza, bo to właśnie od tego zaczyna się prawdziwa przemiana. Częste pytanie, czy mogę mieć więcej niż jednego anioła? Tradycyjna wiedza wskazuje, że każdy ma głównego anioła narodzin, ale może również odczuwać wtórne wpływy innych aniołów, szczególnie w określonych cyklach życia. I właśnie o tym teraz porozmawiamy. Co twój anioł może dla ciebie zrobić? I jak to połączenie zmienia sposób, w jaki stawiasz czoła życiu. Korzyści. Z połączenia z aniołem poznanie imienia swojego anioła to dopiero pierwszy krok. Ale co to tak naprawdę oznacza w praktyce? Co ta duchowa siła może dla ciebie zrobić? Tu i teraz, wśród twoich wątpliwości, wyzwań i decyzji? Odpowiedź może cię zaskoczyć.
Dotąd dowiedzieliśmy się, że każdy rodzi się pod wpływem konkretnego anioła z własnym imieniem i cechami określonymi przez datę urodzenia. Poznaliśmy również przykłady, jak różni aniołowie przejawiają się w codziennym życiu. Anioł narodzin nie działa jedynie jako niewidzialny opiekun. Jego głównym zadaniem jest aktywowanie w tobie tego, co często pozostaje uśpione. Odwagi, rozeznania, cierpliwości, inicjatywy, wrażliwości, jasności. On nie ingeruje w wydarzenia jako zewnętrzna istota. Pracuje od wewnątrz. Zauważyłeś kiedyś, że nagle staje się dla ciebie oczywiste, jaką decyzję podjąć? Albo że momenty wewnętrznego spokoju pojawiają się nawet w chaosie? Dla uważnych to nie są przypadki. To mogą być subtelne objawy działania twojego anioła. Pomyśl o momentach silnej intuicji, których doświadczyłeś. Czy miały wspólny mianownik? Czy dotyczyły konkretnego obszaru życia? To może wskazywać, w jaki sposób twój anioł próbuje się z tobą porozumieć. I to nie wszystko. Każdy anioł ma swoje specjalizacje. Niektórzy działają w obszarze zdrowia, inni w relacjach. Są aniołowie powiązani z wiedzą, obfitością, ochroną duchową, transformacją wewnętrzną. Jak rozpoznać, czy dobrze odczytuję znaki mojego anioła? Odpowiedź tkwi w pokoju, jaki czujesz. Prawdziwe znaki anielskie przynoszą jasność i spokój, nawet jeśli wskazują na trudne zmiany. Nie budzą lęku ani niepokoju. Ale uwaga! Anioł działa tylko wtedy, gdy otworzysz się na to połączenie. Szanuje twoją wolną wolę. Dlatego wiele osób przechodzi przez życie, nigdy nie mając kontaktu z tą siłą. Nie z braku zasługi, ale z braku wiedzy. Kiedy rozumiesz, co reprezentuje twój anioł, wszystko się zmienia. Zaczynasz rozpoznawać schematy, lepiej rozumiesz swoje emocje, dostrzegasz sens trudnych etapów. To jakbyś miał wewnętrzny kompas, który nawet w środku burzy wskazuje to, co naprawdę ważne. I co najważniejsze, im bardziej się z tą siłą łączysz, tym bardziej ona się w tobie uaktywnia. Ale to połączenie nie wymaga skomplikowanych rytuałów ani niedostępnych praktyk. Jeśli ta wiedza rezonuje z tobą, zostaw komentarz. Jestem gotowy, by poznać mojego anioła. To pomoże mi zrozumieć, kto naprawdę chce pogłębić tę duchową podróż. Tak naprawdę wszystko zaczyna się od prostych gestów, które, gdy wykonywane są z intencją i świadomością, otwierają w tobie potężną przestrzeń. Porozmawiajmy teraz o tym, jak nawiązać więź z twoim aniołem i sprawić, by był obecny w twojej codzienności. Jak połączyć się ze swoim aniołem? Już dziś połączenie się z twoim aniołem to przede wszystkim akt obecności. Nie chodzi tu o magię czy natychmiastowe efekty, lecz o proces.
Cichy dialog złożony z uwagi, otwartości i intencji. I tak istnieją sposoby, by uczynić tę więź bardziej wyraźną i realną. Jedną z najprostszych i najbardziej skutecznych praktyk jest modlitwa. Ale modlitwa nie oznacza tu mechanicznego powtarzania słów. Chodzi o rozmowę z twoim aniołem jak z mądrym i współczującym przyjacielem. Chodzi o otwarcie serca, o uznanie wątpliwości, lęków, pragnień i zaufanie, że po drugiej stronie naprawdę ktoś słucha. W ostatnich minutach tego filmu podzielę się z tobą zaskakującym odkryciem o tym, jak anioły komunikują się z nami za pomocą symboli każdego dnia i jak je rozpoznać. Wielu ludzi, którzy wkroczyli na tę ścieżkę, opowiada o subtelnych, ale głębokich zmianach. Pomysł, który pojawił się znikąd i rozwiązał stary problem. Proroczy sen. Uczucie pokoju w momencie, gdy wszystko wokół się rozpadało. Małe znaki, małe odpowiedzi. Inną praktyką, która pogłębia połączenie z aniołem, jest użycie świecy. Płomień symbolizuje naszą zapaloną intencję. Zapalając świecę dla swojego anioła, najlepiej w ciszy i skupieniu, symbolizujesz pragnienie jasności, ochrony i harmonii. Możesz wybrać świecę białą ze względu na jej duchową neutralność. Napisz imię swojego anioła na kartce i połóż ją obok świecy. Następnie przeczytaj na głos modlitwę przypisaną twojemu aniołowi narodzin. Ta modlitwa istnieje od dawna i dostępna jest w wiarygodnych źródłach, w tym w mojej książce, gdzie znajdziesz jej pełną wersję, odpowiednie psalmy i więcej informacji o twoim aniele. W tej podróży odkryliśmy, że każdy z nas ma konkretnego anioła przypisanego do daty urodzenia z jasnymi cechami i misją. Nauczyliśmy się rozpoznawać znaki jego obecności i zobaczyliśmy, że różni aniołowie wspierają nas w różnych sferach życia. Najważniejsze jest szczere serce. Nie ma znaczenia, czy masz już doświadczenie w duchowych praktykach, czy dopiero zaczynasz. Liczy się gotowość, by stworzyć to miejsce spotkania i pozwolić, by z czasem się rozwijało. Jeśli jeszcze nie znasz imienia swojego anioła lub nie masz dostępu do odpowiedniej modlitwy, nie martw się. To jest podróż. I możesz ją rozpocząć dzisiaj. Od teraz, gdy poczujesz ten niewytłumaczalny dreszcz, gdy nagła intuicja uratuje ci dzień, albo gdy niespodziewany pokój pojawi się w środku chaosu, będziesz wiedzieć, to nie był przypadek, to twój boski towarzysz, który był przy tobie od pierwszego oddechu. Pytanie, które ci zostawiam, brzmi: skoro już o tym wiesz, co z tym zrobisz? Twoja podróż zaczyna się teraz. Jeśli chcesz pójść dalej i odkryć imię swojego anioła, przypisaną mu modlitwę i pełny sposób aktywowania tej więzi, wszystko to znajdziesz w mojej książce. Link znajduje się poniżej, w pierwszym, przypiętym komentarzu. A teraz powiedz, czy miałeś kiedyś doświadczenie, które, patrząc wstecz, naprawdę wygląda jak znak od twojego anioła?
Zostaw swoją historię w komentarzach. Twój głos może pomóc innym uświadomić sobie, że oni również nigdy nie byli sami. I zanim odejdziesz, zastanów się, ta niemożliwa koincydencja, która ostatnio ci się przytrafiła, czy naprawdę była przypadkiem?